Dzień dobry. Dziś 22 grudnia. Kochani moi, do Wigilii już jest bardzo, bardzo niedaleko. Ale ja widzę, że tutaj się dzieją jakieś bardzo dziwne rzeczy. Elfy, co wy wyprawiacie?
No jak co my wyprawiamy? No sprzątamy. No za 2 dni jest przecież Wigilia, a musimy wysprzątać tu wszystko i cały Dom Kultury. No ja nie wiem, czy my zdążymy, nie wiem.
Mikołajowa, ty wiesz, ile to jest roboty?
No właśnie.
Święci Państwo, to ja mam nogi do góry dźwigać, czy co ja mam robić w ogóle?
Pucowanie, pucowanie, kurze, wycieranie.
To się strasznie dzieje.
Nie właśnie.
Kochane moje dzieci, czy u was w domu też się tak wyprawia? I czy wy bierzecie w tym udział? Koniecznie musicie pomagać swoim rodzicom, bo rzeczywiście według zwyczajów należało na Wigilię przygotować również swoje domy i obejścia. Kochani moi, Wigilia to nie tylko magiczny wieczór, to również szczególny dzień. Wszyscy o tym wiedzieli, dlatego już od rana dbano o to, aby wszelkie przygotowania odbyły się we właściwym porządku. Kiedyś wierzono, że Wigilię każdy ludzki gest miał wpływ na wydarzenia w nadchodzącym roku. Dlatego przestrzegano kilku rytuałów, dzięki którym dobre życzenia ludzi miały szansę się spełnić. Już wczesnym rankiem należało się starannie umyć w miednicy. Wcześniej jednak wrzucano do niej monetę. Taka kąpiel gwarantowała szczęście i dobrobyt temu, kto jej zaznał. Bardzo dbano też o to, aby w Wigilię panowała zgoda wśród wszystkich domowników. Elfy, nie kłócimy się, prawda?
My? Nie.
Dawne urazy należało wybaczyć, a wszelkie kłótnie były całkowicie zakazane. Nawet dzieci wiedziały, że niezgoda ściąga na dom nieszczęście i to na długie lata. Nie wolno było także niczego pożyczać, nawet od najbliższych. Na co dzień każdy pomagał sobie jak tylko mógł. Jednak dawny zwyczaj mówił, że pożyczanie przedmiotów w Wigilię mogło sprowadzić do domu pecha. Mało kto dziś pamięta, ale wigilijny poranek był szczególną okazją dla wytrawnych żartownisiów. Właśnie wtedy pozwalano sobie na wszelkie figle. Do dziś krąży wiele opowieści o tym, jak chowano narzędzia czy wystawiano bramy z zawiasów. Sprawcy mogli liczyć na powodzenie i dobrobyt, jednak tylko wtedy, gdy zrównoważyli psotę dobrym uczynkiem.
W nowym roku. Wielu naszych przodków uważało, że to, w jakiej atmosferze upłynie nam Wigilia, będzie miało swój skutek w przyszłości. A ponieważ każdy miał nadzieję na szczęście w nowym roku, wszyscy się bardzo starali i celebrowali magię tego szczególnego dnia. Ja myślę, kochane elfy, że nasz Dom Kultury będzie błyszczał w nowym roku. Jesteście wspaniałe. Myślę, że po prostu aż do następnego Bożego Narodzenia pewnie nasze panie w ogóle nie będą musiały dotykać ani miotły, ani mopa, ani wycierać kurzu. Bardzo Wam serdecznie za to dziękuję. Natomiast wszystkich Was proszę, żebyście pamiętali o tym i naprawdę postarali się pomóc rodzicom. Swój pokój koniecznie, a potem może jeszcze coś. No i śnieg na podwórku, chłopcy, wszystko przed Wami. Pamiętajcie, Wigilia to jest ten najważniejszy dzień. Pozdrawiamy Was serdecznie.